Justyna, dobry wieczór.
Dzień dobry i dobry wieczór.
Kolejna edycja Pink Party za nami. Jak ci się u nas podoba dzisiaj?
Bardzo mi się podoba. Każda edycja jest wyjątkowa, fajna, ale występ Justyny Steczkowskiej wygrał wszystko. Wszystkie edycje.
A jak ci się podobała sklejka wideo, w której mówisz, że masz Porsche na twarzy?
Jest taka...
Widziałaś? To nadrobisz później, bo tutaj były ikoniczne wypowiedzi gwiazd i twoje też tam było.
Nie, ja tego nie widziałam.
Justyna, jak wygląda twój e, status? Czy ty jesteś obecnie w związku, bo widziałam na twoim Instagramie piękny bukiet kwiatów.
E, tak, kwiaty są, ale to są kwiaty tylko ad-, od adoratora.
Ale znasz tego adoratora?
Znam, e, ale to jeszcze nic poważnego, raczej tylko niech się stara, niech się stara.
Okej, a jaki jest teraz twój idealny typ, jeśli chodzi o mężczyznę?
E, on się nie zmienia, ciągle jest ten sam typ, czyli logistycznie poukładany.
Justyna, ostatnio w- y, wyciekły twoje zdjęcia paparazzi, bez retuszu, bez e, filtrów. Czy ty jesteś z tym e, okej, że po prostu takie zdjęcia ujrzały światło dzienne i są inne niż te pozowane na Instagramie?
Wiadomo, te pozowane na Instagramie zawsze, e, są wtedy, kiedy jest idealne światło, idealnie się ustawiamy, a te takie przyłapane tak zwane, wiadomo, że one nie są ustawione, światło też nie jest ustawione, bo to jest nie, najczęściej niekorzystne światło. Czy czuję się z tym okej? Tak, mu-, muszę to zaakceptować. E, nie uważam, że wyglądam tam bardzo fatalnie. E, mam ładną skórę, mam ładną buzię. E, wiadomo, każda z nas z czymś się boryka, każda z nas ma z czymś problem, więc to, że pojawił się u mnie celulit, to jest normalna rzecz. Każda z nas, e, kobiety, jest czasem w takiej fazie, że łapiemy wodę, e, jesteśmy przed okresem. Ja akurat wtedy byłam w trakcie miesiączki, więc moje ciało n-, nabrało wody. Też byłam po dużym obiadku, także wiadomo, gdzieś były te krągłości.
Moim zdaniem bardzo dobrze wyglądałaś.
E, nie chcę się tłumaczyć, po prostu, e, jak dobrze wyglądam, to robię sobie dobre zdjęcia. Jak w tym dniu dobrze nie wyglądam, to nie robię zdjęć. Także
Justyna, zawsze bardzo dobrze wyglądasz. Ja dziękuję ci za rozmowę i udanej zabawy dzisiaj.
dziękuję bardzo. Dziękuję.